Dzisiaj paczka z Illumicrate. Marcowa. Dobra, książka. Tutaj mamy plant pot, a więc doniczka. Podwodny świat. Co to są karteczki? One są przejrzyste, jak się je wklei do książki, to nic nie widać do adnotacji. Także nie trzeba bazgrać sobie po książkach. Można to robić takimi kartkami. Dwa różne style. Fajne. Mm, zobaczmy, co tu jest. O, czyżby to był? Tak! Kolejny wazonik książka. Trzeci w mojej kolekcji. Są cudowne. A propos booksleeve'ów, które ostatnio się wszędzie pojawiają. Ten, choć stylistycznie niespecjalnie mi się podoba, to jest o tyle fajny, że jest to bardziej otulacz na książkę na czas czytania. Prawdopodobnie będę z niego korzystać. No i książka. Zrób porządek. Błyszczące złote zdobienia. Brzeg. O, spód jest ładny. Dobra. Zobaczmy najpierw twardą oprawę. Ciut zapstrokate, jak na moje upodobania. Obwoluta w środku jest czysta. Dobra, wyklejki. Raz, dwa, ta sama. Dobra, zobaczmy. Jest i podpis autorki. List. I tu jeszcze są małe zdobienia. Proszę. Tyle.